Złota uliczka w Pradze. Złota uliczka. szesnasty, siedemnasty wiek. Tutaj był rozkwit. Jeden z Habsburgów przeniósł stolicę z Austrii, z Wiednia tutaj i tutaj było pełno, pełno ludzi, którzy chcieli coś zarobić, tu musieli mieszkać. Później zmarł to chyba Fryderyk. No i tu opusz-, opu-, opustoszała ta uliczka, mieszkali ludzie, bohema artystyczna a, mieszkała, czyli malarze. Najczęściej i oni robili, y, robili co? Ro-, takie niskie domy, bo ludzie byli niżsi wtedy. Y, wymyślali różne te historie. Teraz tutaj sprzedają wszyscy pamiątki. Takie niskie domki. I tutaj jest wstęp biletowany. Oczywiście się wchodzi. To jest na świeżym powietrzu. Zobaczcie, pełno ludzi. Tutaj mieszka Franz Kafka też. I z żoną, ona się z-, rozwiodła. Dwie córki mieli. One przeżyły jeszcze tutaj. W latach sześćdziesiątych mieszkali ludzie. No i później stało rozryw. O, Franz Kafka, widzicie? A tam jest wyjście jest przy tym zielonym budynku. Mm, ludzi jest multum. Multum, multum. To są setki. Jest. W numerze dwadzieścia dwa chyba zachował się oryginalny wygląd. Tam wróżka mieszkała, którą zatłuczono, bo podawała datę ósmego maja na zakończenie wojny.
No to jest trochę głupie.
O, wycieczki Polski się gubią wszyscy.
No i koniec.
Numer piętnaście. Można zobaczyć, warsztaty były. Złotnicy tutaj mieszkali. Aha, złotnicy. Złota uliczka, złotnicy. Tak mówię, to co zapamiętałem. A, a tutaj dwa.